Siemanko widzowie, z tej strony Kosmita112. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Brawl Starsa. Na początek dnia odbierzemy sobie darmowy prezent. I tutaj powinienem dostać emotkę za 4 godziny. Jakieś nowości tutaj są, widzowie. Widzowie, strasznie giga zadań dużo. Poczekajcie. Gale'em sobie, widzowie, zagram. Zapad. Już niech będzie. Widzowie, już niech będzie. Dobra, widzowie, gramy. Widzowie, jak ja strasznie dawno Gale'em nie grałem, no bo ja, widzowie, grałem już Gale'em. Ale na moim innym koncie, które już niestety nie istnieje, no bo mi się mail usunął. Oj, wybaczcie mi, widzowie, ale nie wiem, dlaczego mam takie lagi. Wiem, że to odczuwa, dlatego coś użyłem najszybciej, jak mogłem. Dobra, widzowie, mamy to. Czekajcie i zaloguję się szybko ponownie. No dobra, widzowie, zaraz.
Don't blame me, I just work for Mr. P. Sweet candy like cotton candy.
Widzowie, Szelka mnie zabije zaraz. To jest fajna postać. Moim zdaniem. Aj, widzowie, ale zadałem. Jeszcze raz ciosa w safe. Lecimy. Dobra, widzowie, ja już tutaj dokończam safe na szybko. No i myślałem, że wtedy już dokończyłem, ale dobra. Jestem już do gry, widzowie, i tak to się robi. Równo 10 pucharków dostałem. Świetnie, star dropik. Rzadko niestety, widzowie. No ale dobra. Teraz zbieramy po 450. To tutaj uzbieramy już. I tutaj na końcu. Dobra. Dobra, widzowie, będziemy teraz, bo sobie zagramy kimś innym teraz.
Zagramy sobie Szelką. Mogę sobie, widzowie, kupić w ogóle gadżet do Szelki. Ja sobie ten wezmę, widzowie. A dalej sobie po prostu Szelkę to ulepszę. Albo... Dobra, widzowie. I jeszcze, proszę, wystarczy. Dobra, wystarczy. Za darmo mam, widzowie, pierwsze. To weźmiemy sobie chyba... Tarczę weźmiemy sobie, za darmo mam. Świetnie, widzowie. Gwiezdne moce. To drzewo. I to pewnie też jest. A nie, już, widzowie, myślałem, że to już też będzie za darmo. No ale nie jest. No to gramy. O nie, nie zmieniłem trybu sobie, widzowie. Zapomniałem. Już tutaj sobie szybko na daleko. Dobra, widzowie, z ulta zadałem. Patrzcie. Dobra, widzowie. Sej, widzowie, taką. Aj, widzowie.
Let's go get him.
Dobra, idziemy. Jest ulta! Nie używamy, widzowie, nie, nie, nie. O, Sigma, widzowie! Tak mało mi chyba wtedy zostało. O, ciekawe, ile dostanę tych poziomów. Jeden niestety tylko. No, ale dobra, mamy widzowie prawie Jackie.
Time to go to work.
Kupujemy sobie Jackie.
Udało się, widzowie. Teraz będziemy sobie zbierać na kolcika. Tak, widzowie. Na kolcika, a potem na kogo? A na Ems. I widzowie, o nie, no znowu nie zmieniłem trybu. Jeju. Co jest, widzowie? A, widzowie! I napiszcie też komentarz, czy ten, widzowie, czy chcecie odcinki z głównego konta. W Brawl Starsie oczywiście. No nie, no widzowie, zginąłem. No ale dobra. Lecimy. O nie, trochę, albo dobrze, że użyłem właśnie. Bo tutaj zabiję. A, widzowie. Patrzcie, ja jestem przecież Sigmą. Widzowie, ja potrzebuję pomocy. O, dobra, przeżyłem. A ten Barley popełnił ogromny błąd, że mnie zostawił. Patrzcie! No i widzowie, dobra, widzowie, wygrywamy to już. El Primo dobił sensei. Nie, no widzowie, oni mają 2% win. Win, widzowie, winek. Ile zadań, widzowie, wykonałem? Ile ja zadań wykonałem? Czekajcie, ile dostanę tych PD? 2160, widzowie. Odbieramy 880 monet i za to Star Drop tylko niestety. W dzisiejszym odcinku wbijemy kluby sobie chyba dzisiaj wbijemy na dzisiejszym odcinku. A ja sobie już zmieniam. I jedymy, widzowie. A i sorry za dźwięki, no ale wiecie, wakacje, siostry w domu, no to coś tam pokrzyczą, nie? A i w ogóle w wakacje będzie bardziej możliwe chyba do... Mi się wydaje, że w wakacje będzie bardziej możliwe do nagrywania filmików z Fortnite'a. Oczywiście, widzowie. Dobra, widzowie, bo ja bym zginął. Patrzcie.
O nie, zginęliśmy, widzowie. Dobra, przynajmniej wykonaliśmy zadanko. I mamy star dropika. Aj. Rzadki tylko. Ale podwajacie XP. Czy tam PD? Nie wiem, jak to woli. A więc, widzowie, jeszcze jedna rundka musimy wygrać i mamy star dropika. I musi być legendarny star dropik, widzowie. I z niego musimy dropnąć Leona albo Kruka. To jest przymus, widzowie. Na razie będziemy sobie, widzowie, w ogóle szelkę maksować. Najbardziej. Dobra, widzowie, mógłbym nie użyć już, ale nie. Teraz użyć! Dobra. Mamy sobie na nie. Powiedzcie, że ten Frank... Ej, widzowie, ja chyba temu Frankowi winka oddaję. Dobra, widzowie, oddaję mu winkę chyba. Raz go tylko walniemy. Nie chciałem mu winkę oddać, ale tylko raz go walnąć. O, widzowie, zaczynają się na 100% prawdziwi gracze. Bardzo rzadki 100 monet. Może być. Nie, prawie star drop. Odbieramy 450 kredytów, widzowie. Jo. Bierzemy Emz oczywiście, jak mówiłem.
I'm only here for the trophies.
I gramy, zdobywamy na dzisiejszym odcinku kluby. I będę kończyć odcinek, jak zdobędziemy już kluby. Kluby. Przepraszam. Widzowie, kluby. A, i możliwe, że spróbuję za niedługo nagrać odcinek z Fortnite'a, widzowie. Możliwe. Ojeju, widzowie! Muszę Wi-Fi jednak wyłączyć. Bo są jeszcze większe lagi.
Bot nie zginął, dobra, nie zginął. To jest kieł chyba, widzowie. O nie! Dobra, widzowie, przeżyliśmy. Patrzcie. Oj, widzowie, one shotcik. O nie, on wie, że ja wiem. A widzowie, my gramy chyba na prawdziwych graczy. My gramy już, widzowie, na prawdziwych graczy. Bo szelka na 10, od 10 czy tam od 8 zaczynają się prawdziwi gracze.
Let's go get him.
Co? Jak jeszcze nie mam? Jak to? Oszustwo, widzowie, oszustwo. Dobra, widzowie. Bijemy wszystkie. O, tą postać najbardziej bym chciał mieć. I tą. I mamy akurat w gierce. Dobra, widzowie. Oj, widzowie, Squad Buster Shelly, której nie mam. Ej, każdy praktycznie ma. Potwierdzenie, że to są prawdziwi gracze, widzowie. I tutaj nie są głupi ludzie. Dobra, widzowie, pierwsi walnęliśmy ulta chyba. Bo ona też chyba chciała ulta walnąć, ale szybsi byliśmy. Jeszcze raz, widzowie, sorry za te lagi, ale no nie wiem, co się dzieje, internetu miałem jakieś. Chyba. Dobra, widzowie, lecimy do Cubik. Idziemy szukać tamtego typu. Pewnie gdzieś w krzaku kampi. O, tutaj jest. Oj, oj, widzowie, on ma jednego cuba za dużo. Mówiłem, że ma jednego cuba za dużo. Dobra, widzowie. Jakieś zadanko wykonane? Nie. Ale mamy nareszcie te kredyty w końcu, widzowie.
Let's go get him. I'm only here for the trophies.
Nie mam gemu. O, widzowie. Chyba jeszcze winek? Nie, dwa winki i mamy to. Dlatego dla bezpieczeństwa zagram sobie zadymę, widzowie. I zadymę zagram sobie Colt.
Watch out!
No, sobie Colt zagram na zadymę. Widzowie. Bo jeszcze dwa winki. Będę kończyć ten odcinek.
Brawn and beauty.
Aj, widzowie, teraz no tylko tu. Widzowie, u nas jeden Colt się nie ruszył. U nas, a, nie ruszał. Bo już się ruszał.
Check out my headshot.
Dobrze, Spyty strzelił gola, widzowie. Jakiś Spyty strzelił gola.
This is too easy.
Widzowie, uratował i Edgar to uratował. Nie. Ech. Nie mówcie, że nie będzie brakować jednego pucharka. Nie, trzech. Na szczęście nie jednego. O, widzowie, to będziemy od razu star dropika. I nareszcie będziemy mieli jakiś klub. I będziemy na tym koncie też mega świnie otwierać. No i widzowie, ja na odcinkach będę z Brawl Starsa będę się starał jakoś bijać 50, 100 pucharków. Coś takiego. Oj, oberwałem trochę. Dead, widzowie. Oj, widzowie, ale Sigma, brati.
Here I come, baby.
Wystarczy te ulto. Nie no. Ulta i na Majka nie wszystko niszczył.
Check out my guns.
Ale widzowie. Idealnie obok 8-bita. Uuu, bardzo rzadko, dobra, no dobrze, widzowie. I mamy Star Dropy 2 jednak tutaj do otwarcia. Bardzo rzadki. I widzowie, mamy to! Mamy kluby! Udało się! A i od razu sobie sprawdzę. Tutaj w klubie. Sobie czemu mnie dobrało do jakiegoś, kurde, rosyjskiego klubu? Puszczam go i mogę do tego dołączyć tak. Dobra. I dołączam do tego, bo tam kurde widzowie, kurde, jakiś rosyjski klub. A tutaj ukraiński. Przynajmniej nie rosyjski. Dobra, widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka. Łapka, sub i...